Świętej hostyi, Bądźże pozdrowiony, Baranku Boży, zbaw nas, gdy miecz pański na złych się sroży. Witaj, Jezu, Synu Maryi, Tyś jest Bóg prawdziwy, świętej hostyi. Witaj, Jezu, Synu Maryi, Tyś jest Bóg prawdziwy, świętej hostyi. Bądźże pozdrowiony, boski kapłanie, przyjm nasze ofiary, usłysz błaganie. Witaj, Jezu, Synu Maryi, Tyś jest Bóg prawdziwy, świętej hostyi. Witaj, Jezu, Synu Maryi, Tyś jest Bóg prawdziwy, świętej hostyi.
Pan z wami. Duchem Twoim. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Tobie, Panie. W pierwszy dzień Przaśników przystąpili do Jezusa uczniowie i zapytali Go: gdzie chcesz, żebyśmy Ci przygotowali Paschę do spożycia? On odrzekł: idźcie do miasta, do wiadomego człowieka i powiedzcie mu: nauczyciel kazał powiedzieć, czas mój jest bliski. U ciebie chcę urządzić Paschę z moimi uczniami. Uczniowie zrobili tak, jak im polecił Jezus, i przygotowali Paschę.
A gdy oni jedli, Jezus wziął chleb i odmówiwszy błogosławieństwo, połamał go i dał im, mówiąc: Bierzcie i jedzcie, to jest ciało moje. Następnie wziął kielich i dzięki uczyniwszy dał im, mówiąc: Pijcie z niego wszyscy, bo to jest krew mojego przymierza, która za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. Lecz powiadam wam, odtąd nie będę już pił z tego owocu winnego krzewu, aż do owego dnia, kiedy pić będę z wami nowy w królestwie mojego Ojca. Oto słowo Pańskie. Tobie, Chryste.
Święty Boże, święty mocny, święty a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami. Święty Boże, święty mocny, święty a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami. Święty Boże, święty mocny, święty a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami.
Ty jesteś kapłanem na wieki, alleluja.
Na podobieństwo Melchizedeka, alleluja.
Módlmy się. Boże, który dla chwały swojego majestatu i dla zbawienia rodzaju ludzkiego ustanowiłeś jednorodzonego Syna swojego najwyższym i wiecznym kapłanem, sprawa, by na całym świecie składano Tobie Jego ofiarę. Przez Chrystusa Pana naszego.
Jesteś z nieba, tej hostyi jest Bóg żywy, tej hostyi jest Bóg żywy, choć zakryty, lecz prawdziwy, choć zakryty, lecz prawdziwy. Tym Świętszy sakramencie, w tym najświętszym sakramencie, z nieba stała w tym momencie, z nieba stała w tym momencie. Jak wielki cud Bóg uczynił, jak wielki cud Bóg uczynił, że chleb w ciało swe przemienił, że chleb w ciało swe przemienił, a nam pożywać zostawił, a nam
Ładną fotę sobie zrób.
pożywać zostawił.
Słuchaj, a nagrywaj.
Wojska anielskiego nie dostąpił nigdy tego, nie dostąpił nigdy tego.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Marka.
Chwała Tobie, Panie.
W owym czasie, gdy wielka rzesza była z Jezusem i nie mieli co jeść, przywołał do siebie uczniów i rzekł im: żal mi tego ludu, bo już trzy dni trwają przy mnie, a nie mają nic do jedzenia. A jeśli ich puszczę zgłodniałych do domu, ustaną w drodze, bo niektórzy z nich przyszli z daleka.
Odpowiedzieli mu uczniowie, skąd tu na pustkowiu będzie mógł ktoś nakarmić ich chlebem? Zapytał ich, ile macie chlebów? Odpowiedzieli siedem. I rozkazał ludowi usiąść na ziemi, a wziąwszy te siedem chlebów, dzięki uczynił. Połamał je i dawał uczniom, aby je rozdzielali ludowi. Mieli też kilka rybek. Odmówił błogosławieństwo nad nimi i polecił je również rozdać. Jedli i nasycili się, a pozostałych ułomków zebrali siedem koszów. Było zaś tych, którzy jedli około czterech tysięcy. Potem ich odprawił. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste. Od powietrza, głodu, ognia i wojny, wybaw nas, Panie. Od powietrza, głodu, ognia i wojny, wybaw nas, Panie. Od powietrza, głodu, ognia i wojny, wybaw nas, Panie.
Pan, Pan dał pożywienie swoim czcicielom, alleluja.
Aby uwiecznić pamięć swoich cudów, alleluja.
Módlmy się. Tchnij w nas ducha Twojego miłości, ducha Twojej miłości i swojej dobroci doprowadź do jedności wszystkich, których posilasz jednym chlebem niebieskim, przez Chrystusa Pana naszego.
Amen. Kłaniam się Tobie, przedwieczny Boże, którego niebo objąć nie może. Ja proch i Przed Twą bożkością, z wojskiem aniołów, klękam z radością. Ja próg mizerny przed Twą Idzie, idzie, Bóg łaskawy, idzie Twórca wszechuprawy. Stańmy wszyscy pięknym kołem i uderzmy przed nim czołem. Stańmy wszyscy pięknym kołem i uderzmy przed nim czołem. Idzie, idzie król przemożny, idzie Pan wielce wielmożny. Stańmy wszyscy pięknym kołem i uderzmy przed nim czołem. Stańmy wszyscy pięknym kołem i uderzmy przed nim czołem. Idzie, idzie światłość wieczna, idzie ku nam moc przedwieczna.
Stańmy wszyscy pięknym głowem i uderzmy przed nim czołem. Stańmy wszyscy, dając pokłon Najwyższemu w sakramencie ukrytemu Bogu naszemu. Dając pokłon Najwyższemu w sakramencie ukrytemu Bogu naszemu.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
W owym czasie Jezus opowiedział faryzeuszom tę przypowieść. Pewien człowiek wyprawił wielką ucztę i zaprosił wielu. Porze uczty posłał swego sługę, aby powiedział zaproszonym: przyjdźcie, bo już wszystko gotowe. Wtedy wszyscy zaczęli się jednomyślnie wymawiać. Pierwszy kazał mu powiedzieć: kupiłem pole, muszę wyjść i obejrzeć je. Proszę cię, miej mnie za usprawiedliwionego. Drugi rzekł: kupiłem pięć par wołów, idę je wypróbować. Proszę cię, miej mnie za wymówionego. Jeszcze inny rzekł: ożeniłem się i dlatego przyjść nie mogę. Sługa powróciwszy oznajmił to swemu panu. Wtedy pan rozgniewał się i nakazał słudze: wyjdź co prędzej na ulice i zaułki, prowadź tu ubogich, niewidomych i chromych. Sługa oznajmił: Panie, stało się jak rozkazałeś, a jeszcze jest miejsce. Na to pan rzekł do sługi: wyjdź na drogi, między opłotki zmuszaj do wejścia, aby dom mój był zapełniony. Bo mówię wam, żaden z owych ludzi, którzy byli zaproszeni, nie skosztuje mojej uczty. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste. Od nagłej, a niespodziewanej śmierci zachowaj nas, Panie. Od nagłej i Niespodziewanej śmierci zachowaj nas, Panie. Od naglej i niespodziewanej śmierci zachowaj nas, Panie.
Oto chleb żywy, który zstąpił z nieba, alleluja.
Kto go pożywa, będzie żył na wieki, alleluja.
Módlmy się. Wszechmogący wieczny Boże, spraw, abyśmy żyjąc rozsądnie, pobożnie i sprawiedliwie, zasłużyli na przyjęcie w chwili naszej śmierci Najświętszego Sakramentu Ciała i Krwi Pana naszego Jezusa Chrystusa, który żyje i króluje na wieki wieków.
Amen. Twoja cześć, chwała, nasz wieczny Panie, na wieczne czasy niech nie ustanie. Na wieczne czasy niech nie ustanie. Tobie dziś daję rzeszą tych ludzi pokłon i pienie, my Twoi słudzy. Pokłon i pienie, my Twoi słudzy. Dziękując wielce Twej wielmożności za ten dar zacny Twej wszechmocności, za ten dar zacny Twej wszechmocności, że się darował nam nic Godny w tym sakramencie nam tu przytomnym, w tym sakramencie nam tu przytomnym. On zna to smutku łzy, powiem mu swe cierpienie, bo serce z bólu drży. Kochajmy Pana, bo serce Jego żąda i pragnie serca naszego. Dla nas uczniom, rana zadana. Kochajmy Pana, kochajmy Pana, dla nas uczniom, rana zadana. Kochajmy Pana, kochajmy Pana, o pójdź do Niego, wszystko stworzenie, sercu Jezusa, złóż dziękczynienie i Twoje przed Nim zegnij kolana. Kochajmy Pana, kochajmy Pana i Twoje przed Nim zegnij kolana. Kochajmy Pana, kochajmy Pana.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Chwała Tobie, Panie.
W owym czasie Jezus powiedział swoim uczniom: ja jestem krzewem winnym, wy zaś latoroślami. Kto trwa we mnie, a ja w nim, ten przynosi owoc obfity, ponieważ beze mnie nic nie możecie uczynić. Ten, kto trwa we mnie, zostanie wyrzucony jak winna latorośl i uschnie. I zbiera się ją i wrzuca do ognia i płonie.
Jeżeli we mnie trwać będziecie, a słowa moje w was, poproście o cokolwiek chcecie, a to się wam spełni. Ojciec mój przez to będzie uwielbiony, że owoc obfity przyniesiecie i staniecie się moimi uczniami. Jak mnie umiłował Ojciec, tak i ja was umiłowałem. Wytrwajcie w miłości mojej. Jeżeli będziecie zachowywać moje przykazania, będziecie trwać w miłości mojej, tak jak ja zachowałem przykazania Ojca mego i trwam w Jego miłości. To wam powiedziałem, aby radość moja w was była i aby radość wasza była pełna. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste. My grzeszni Ciebie, Boga, prosimy, wysłuchaj nas, Panie. My grzeszni Ciebie, Boga, prosimy, wysłuchaj nas, Panie. My grzeszni Ciebie, Boga, prosimy, wysłuchaj nas, Panie.
Kielich zbawienia podniosę, alleluja.
I wezwę imienia Pańskiego, alleluja.
Módlmy się. Panie Jezu Chryste, chlebie żywy dający życie wieczne, spraw, abyśmy często Ciebie przyjmowali i zjednoczeni z Tobą przynosili owoc trwający na wieki, który żyjesz i królujesz na wieki wieków.
Amen.
Błogosławieństwo na cztery strony świata przy wejściu do kościoła.
Zróbcie mu miejsce, Pan idzie z nieba, pod przymiotami ukryty chleba.
Zagrody nasze widzieć przychodzi i jak się Jego dzieciom powodzi. Zagrody nasze widzieć przychodzi i jak się Jego dzieciom powodzi. Otocz go wkoło, rzeszo wybrana, przed Twoim Bogiem zginaj kolana, pieśń chwały Jego śpiewaj z weselem, On Twoim Ojcem, On przyjacielem.